Cześć, z tej strony Piotrek Gadaj i dzisiaj ze mną na G P W jest Tomasz Wróbel, dyrektor sprzedaży w Beta E T F.
Cześć.
I dzisiaj będziemy sobie chwilę rozmawiać o polskim rynku kapitałowym oraz o tym, jak Tomek doszedł do miejsca, w którym obecnie się znajduje. Dlatego zaczniemy już od najtrudniejszych pytań, czyli pytań personalnych. Tomku, jak przebiegała twoja kariera?
Moja kariera przebiegała dynamicznie, z wieloma zmianami akcji, jak w dobrym filmie sensacyjnym. Także jak pamiętam, zaczynałem od sprzedaży kont w supermarkecie. Takiej sprzedaży dokonałem na jednym z bardzo wysoko postawionych prezesów w jednym z banków. Na następny dzień zostałem wezwany na dywanik i zaproponowano mi pracę takiego człowieka od wszystkiego. Miałem wtedy dwadzieścia jeden lat i generalnie mógł pewnie i przynieś, podaj i pozamiataj i tu posprzątaj i poproszę o kawę i wydrukuj i skseruj. Okazało się, że jak przyszedłem, to z racji braków kadrowych zająłem się obsługą klienta i to nie byle gdzie, tylko tego najbogatszego w private bankingu. I takie były jak gdyby moje początki z bankowością. Później doszedłem do wniosku, że chciałem troszeczkę zmienić coś w życiu, więc poszedłem, przeszedłem chyba wszystkie możliwe departamenty bankowe, te związane z inwestycjami głównie, bo i byłem w Departamencie Skarbu i pracowałem w domu maklerskim i w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych, więc tych zmian było dość sporo, ale były one zawsze ciekawe i to jest naprawdę zbiór bardzo, bardzo fajnych doświadczeń.
Czyli rzeczywiście kariera jak z dobrego filmu akcji. I teraz muszę się zapytać właśnie dla naszych oglądających, dla młodych oglądających, właśnie żeby taką karierę mieć, chociaż taka kariera pewnie się zdarza raz na tysiąc, raz na milion, ale jak w takie coś można wejść? Jak trzeba się do tego przygotowywać, w którą stronę już się kierunkować na studiach i jak jest się jeszcze młodym człowiekiem?
No i uwaga, yy, to jest tak, że ja pracuję w sprzedaży, ja odpowiadam głównie za sprzedaż i jak gdyby ten kontakt z klientem yy, i nie musiałem się uczyć tych wszystkich e, trudnych pojęć, nie musiałem robić wszystkich certyfikatów, nie mam maklera, C F A, doradcy inwestycyjnego. Ja tylko odpowiadam za to, żeby pewne rzeczy przekazać w prosty język, a myślę, że bardzo dużo mi dało, myślę, że już od czasów liceum i nie kończyłem żadnego matfizu, matematyki nie miałem, tylko byłem humanistą. Zamiast dodatkowych lekcji matematyki i fizyki miałem łacinę. A na studia? No na studia to był taki wybór studiów, które wydawały mi się oryginalne i one polegały, to było zarządzanie i ekonomia, ale nazywały się menadżerskie, więc mówię, fajnie brzmią, idę tam. Więc, więc, więc to nie ma, nie, nie, nie miało jak gdyby nic wspólnego. Z, nigdy nie myślałem, że będę gdzie będę i będę robił to, co robię. Praca z ludźmi sprawia mi satysfakcję. Lubię te, budować te relacje, lubię rozmawiać i, i że mogę to łączyć jeszcze z Z tak na dzisiaj, nazwijmy to skomplikowanym e, stworem, jak inwestowanie, a jeszcze E T F-y, to, to, to uważam, że to jest super.
W takim razie muszę powiedzieć, że się bardzo cieszę przez to, co mówisz, bo ja sam jestem humanistą i do innych humanistów muszę powiedzieć, że cieszmy się, jest inna alternatywa niż McDonald's. I w tym...
Pracowałem w McDonaldzie, <laughs> więc, ale, ale da się z niego wyjść.
Ale da się z niego wyjść.
Tak, tak, nie, nie, to, to lata dziewięćdziesiąty ósmy rok, to miałem dziewiętnaście lat, to jeszcze na drugim roku studiów też pracowałem w McDonaldzie. Bardzo ciekawa praca, co prawda nie w Polsce, tylko w Monachium, w Niemczech, ale no nie, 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 nie bójmy się. McDonalda się nie bójmy. Bądźmy otwarci, słuchajmy, uczmy się, czytajmy dużo, bądźmy mądrzy w tym, co robimy.
I jako, że ty jesteś sprzedawcą, jakbyś miał nakreślić takie trzy główne kompetencje, które mogą pomóc nowym sprzedawcom albo ogólnie, które sprzedawcy powinni mieć, żeby dobrze pracować w swojej działce, co by to było?
No i to jest trudne pytanie. Na pewno empatia, bo to jest to, że trzeba lubić ludzi, trzeba rozmawiać, trzeba też dobrze słuchać. Uczę się cały czas słuchania, nie zawsze, nie, nie zawsze dobrze mi to wychodzi, ale trzeba słuchać, no i co? I być otwartym na każdego człowieka. Myślę, że to bardziej to są takie miękkie umiejętności, a technikalia, czyli te wszystkie, nie wiem, słupki, liczenia, fundusze, inwestycje, akcje, obligacje, kontrakty terminowe i wiele różnych instrumentów, które są na giełdzie, to jest tylko dodatek tak naprawdę, który po prostu trzeba usiąść i rozkminić i pomyśleć, jakby to wytłumaczyć drugiemu człowiekowi, żeby on to zrozumiał tak w normalnym języku.
A czy uważasz, żeby być takim dobrym albo bardzo dobrym sprzedawcą, trzeba się do tego urodzić?
Oj, to jest trudne pytanie.
Nie mówiłem, że będzie łatwo.
Nie wiem, czy trzeba się do tego urodzić. Ciężko jak gdyby cofnąć się tam w czasie i pomyśleć, jakim ja byłem za dzieciaka, ale chyba trzeba po prostu, no tak jak mówię, no ja wychowywa-, wychowywałem się na blokowisku, można było powiedzieć, i, i na podwórku. Zawsze z bandą znajomych i kolegów, więc może to jest jakiś taki, że, że, że zawsze, zawsze wśród ludzi, zawsze, zawsze porozmawiać, zawsze coś zrobić, zawsze coś wymyślać. Tak chyba zostało, tak mi się wydaje. I czy trzeba się z tym urodzić? Pewnie trzeba mieć jakieś predyspozycje, bo nie wszyscy są otwarci, nie wszyscy są hej do przodu, tak? Ja jestem typowym ekstrawertykiem, więc generalnie myślę, że, że bardzo dużo mm, mam zawsze dużo jak gdyby śmiałości i otwartości do tego, do, do drugiego człowieka i ja myślę, że to jest chyba taki główny punkt. Reszta to są rzeczy nabyte, które można się wyuczyć, nauczyć, także przeszkolić też się można ze sprzedaży, oczywiście. Tylko pytanie, jeżeli ktoś nie jest wiarygodnym w tym, co robi, no to, no to i nie wierzy w to, co robi przede wszystkim, no to, no to nie może być wiarygodnym osobą od sprzedaży.
I w takim razie płynnie chciałbym przejść do właśnie kwestii dzieciństwa, ponieważ wspomniałeś, że dorastałeś na blokowisku, a tutaj spokojnie, nie będzie trudnych pytań o dzieciństwo. Bardziej nawiążemy do miejsca ogólnie, w którym teraz jesteśmy i do tego, co się teraz tutaj dzieje. Ponieważ y, właśnie Tomek wyszedł z y, warsztatów z młodzieżą, więc takie pytanie, czy według ciebie to, co właśnie teraz y, dzieje się w tym momencie, ta właśnie edukacja młodzieży, te projekty, czy one będą miały istotny wpływ na edukację finansową tej młodzieży i ich przyszłe życie?
Myślę, że będą, bo no, kto ma się nie podzielić z dzieciakami um, wiedzą o inwestowaniu, jak, jak my, którzy jak gdyby siedzimy w tym i też nie mieliśmy tej szansy, żeby powiedzieć wprost, nie mieliśmy szansy posłuchać o inwestowaniu, o giełdzie, a zresztą beztroskie, beztroskie życie właśnie na podwórku i kopanie piłki i, i bieganie po, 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 po piwnicach blokowisk, bieganie po blokowiskach z chłopakami to nigdy nie było coś, żebyśmy się zainteresowali inwestowaniem. Zresztą wtedy to jeszcze nie można było mówić o jakiejkolwiek inwestowaniu. Ale to, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o trampki, to jest najlepszy czas i moment, żeby zacząć już rozmawiać z najmłodszymi o inwestowaniu, ale nie w sposób typu inwestowanie, tylko to, co dzisiaj robią w życiu codziennym, to jest już pewna rzecz, która można im pokazać, słuchajcie, no dzisiaj top Roblox, tak, Minecraft, co tam jeszcze mamy, masę innych gier, które oni już wykonują. To dla nas jest pewna rzecz, której my już nie, zaczyna, nie za bardzo rozumiemy, ale to, co oni robią, to oni zaczynają inwestować jak gdyby w te postacie, którymi grają i one nabierają już wartości i oni tego nie widzą. Ale widzą dopiero w pewnym momencie, kiedy na przykład widzą na Allegro, że postać, którą mają u siebie, chociażby w Robloxie, ona kosztuje dwieście złotych. To jest dla nich zaskoczenie. Wow, jak to? Przecież ja nią grałem tutaj pół roku, tu ona zdobywała jakieś tam, załóżmy, dodatkowe jakieś tam punkty, tak? I, i, i okazuje się, że, że ona już tyle kosztuje, że można na tym zarobić pieniądze. To są rzeczy, które dzisiaj, ten świat się bardzo szybko zmienia. Można mówić o pewnej już zmianie pokoleniowej, to takiej porządnej, że oni już będą obcykani i w giełdę, i w aplikacje. Już podało dzisiaj o inwestowaniu w akcje, oczywiście za pomocą platformy jednego z brokerów, więc, więc te dzieciaki gdzieś coś już widzą, podglądają swoich rodziców. Cieszę się, bo to jest jak gdyby taka zmiana pokoleniowa. Nasza tutaj wiedza nadal Polaków jest bardzo słaba, jeżeli chodzi o inwestowanie na giełdzie, w ogóle jeżeli chodzi o inwestycje. Więc dobrze, kiedy oni już tak za młodu dostaną jakąkolwiek wiedzę, jakkolwiek podaną, ale będą jak gdyby już coś wiedzieć. No, uśmiechy, książki, które, z którymi wyszli, już zaczęli czytać. A B C ekonomii. Uważam, że świetny pomysł, żeby, żeby zacząć siać już teraz.
Czyli rzeczywiście mamy szansę zaktywizować nasz rynek kapitałowy w przyszłych latach, kiedy właśnie ta młodzież dorośnie.
Oj, tak, bardzo bym liczył na to, żeby to był nasz rynek kapitałowy, a nie zagraniczne rynki, bitcoiny, tokeny, i różne inne wynalazki, które na pewno przyjdą, żeby to był właśnie to takie nasze patriotyczne tutaj inwestowanie tu w naszą polską giełdę, w nasze spółki, pomagać rozwijać się mm, tym przedsiębiorstwom, z których na co dzień korzystamy, tak, z których oni też korzystają, tak, no bo była mowa o sieciach sklepu Żabka i oni jak najbardziej zrozumieli, że, że mogą być inwestorem w Żabkę i mogą tam posiadać pewne, pewne papiery, nazwijmy to akcje, już patrzyli na cenę i mogą posiadać akcje i brać udział w tych zyskach, które generuje Żabka, albo też oczywiście stratach, jeżeli oni nie będą tam tych zakupów robić i nie będą kupować tych napojów słodkich na przykład.
Super, w takim razie bardzo Ci dziękuję za rozmowę, Tomku. Jeszcze raz z tej strony Piotrek Gadaj, Tomasz Wróbel.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.